Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Ciacho, a dzisiaj naprawdę mega, mega fajna rzecz. Opowiem wam, co się stało wczoraj. Jak oglądacie ten film, to po publikacji tego filmu było to chyba przedwczoraj, no bo ja nie jestem pewny, bo ja to nagrywałem e, no trochę, w, bo ja to nagrywałem akurat dwa dni temu. I wiecie co, wtedy się wydarzyła taka akcja, tutaj polecę, i że widzicie, mam z tego sezonu parasolkę. Jak się to udało, słuchajcie, dzięki Zubie, yy, którego bardzo pozdrawiam i bardzo mu za to dziękuję jeszcze raz, dzięki na tym filmie, udało mi się zrobić mojego pierwszego w życiu wina. Pierwszy raz w życiu udało mi się wygrać na takich trybach, na których się dostaje parasolkę, czyli na, czyli na albo na, yy, na So, na solo, duo albo na oddziałach i my w parze wygraliśmy. Tylko my tego typka nie zabiliśmy, tylko on się sam zabił. Nie wiem yy, dlaczego. O, już helikoptera nie ma, bo ja po helikopter miałem iść. I dlatego yy, i dlatego słuchajcie, yy, no yy, yy, ten, my go nie zabiliśmy, tylko on się sam zabił, ponieważ on chyba albo wszedł do burzy, albo spadł z wysokości, ja nie wiem, co się mu wtedy stało, ale po prostu e, takie coś miało miejsce. Od trzech osób, jak zostały trzy osoby, e, udało mi się nagrać tą sytuację, więc teraz was zapraszam na obejrzenie tego filmu. I co? To zapraszam was na ten film. No nie?
Co?
To jest chyba normalne w laptopach. Ej, ja, ja już nagrywanie włączyłem.
W tym, e, w Fortnite jest coś takiego jak Launchpad, to jest takie, że stawiasz i to cię wyrzuca w powietrze.
A, no to ja nie mam teraz, ale wiesz co? Ja włączyłem nagrywanie.
A bo myślisz, że będzie win?
No. Jak, jakby był, to będzie to film. Jak coś. O!
Tylko zrób jakiś wstęp, żeby powiedzieć o co.
Wiem, wiem, spokojnie. Ja wsia...
Dobra, będzie easy peasy win.
Ja... ja... A, a to masz typa?
Nie, ale może być.
A ja mam motorówkę.
Masz typa, a ja mam motorówkę. Uuu, ale... Zabiłeś go?
Jest! Nie! Jest! Pierwszy w życiu! Ty to rozumiesz? Pierwszy win, jaki ja zrobiłem! Co? Ej!
Zrobiłeś.
Co?
Jej nie zrobiłeś.
A czemu parasolki nie dostałem? Ty, to jak do lobby wrócę chyba, nie?
Ja nie mogę!
O, budowla.
Ło... Wychodzę do lobby, co będzie? Dzięki! Mój pierwszy win! Dzięki, że mi pomogłeś! Wiem, że go nie zabiliśmy. Czekaj, jaka będzie parasolka? Kurde, dzięki! Czekaj, czy będzie parasolka? Tak jest! Jest! Mam to! Ale ładna! Nie, ja nie wierzę, no! Kurde, ale on do burzy chyba wszedł, nie?
Co?
On do burzy wszedł chyba. Ten typ, bo ja go nie zabiłem.
Albo spadł z wysokości.
On... Albo no, no, no.
Znaczy bardziej...
Wy, wyposażyłem, odbierz. Kurde.
Dobra, dawaj tam.
Ło, jeszcze jednego, jeszcze raz. Czekaj, ja sobie aż statystyki, żeby pokazać, że ja nie oszukuję, że, że to nie jest jakieś, wiesz, profil, zwycię... Ej, cze... a, tutaj. Wy... Zwycięstwa. Uwaga. Ej, czemu u mnie tutaj... A solo, dobra, dół, pary. Jest jedno zwycięstwo. Ja pokażę, że, że to mój pierwszy. Zero, solo zero. Zwycięstwa jeden, oddział zero i tryb określowy jakiś sześć.
Chwila, a czy ja dobrze e, kojarzę, że ten...
Ło.
Bo mam, ja mam cztery ten, cztery zwycięstwa.
Jeszcze...
Co?
Dobra, uff. Dobra, gramy dalej.
Ile masz likwidacji?
Nie wiem, nie widziałem. Dobra, gramy dalej.
Ja mam czterysta i...
No dobrze, słuchajcie. O, tutaj się typiarz buduje. I my sobie lecimy górą. I chciałbym wam powiedzieć jedną rzecz. No bo po tym filmie widzieliście moją reakcję. Naprawdę ona była mega śmieszna. Napiszcie w komentarzach y, dzięki Zuba, a postaram się wam przypiąć serduszko. Nie wiem, czy wszystkim dam radę, ale postaram się przypiąć osobom subskrybującym y, serduszko, więc jeszcze zasubskrybujcie, jeżeli nie subskrybujecie. No i co, słuchajcie. Y, I dlaczego nie dostałem tej zwykłej parasolki, tylko dostałem samą tą sezonową? No bo słuchajcie, y, chyba to było w tamtym roku. Miała miejsce, o kurde, bo tutaj się to oko. Miała miejsce taka sytuacja, że grałem sobie z kolegą i normalnie graliśmy i po wyjściu do menu nie, przegraliśmy. Zajęliśmy chyba siedemdziesiąte miejsce, czy jakoś tak. I po wyjściu do menu, znaczy to było duo, to, to nie, nie mogło być siedemdziesiąt, ale chyba siedemdziesiąt osób zostało, tak jak teraz. I po wyjściu do menu, słuchajcie, e, nie wiem dlaczego, z jakiego to powodu, co to się zadziało, pokazało mi, że niby wygraliśmy i dało mi parasolkę zwykłą i sezonową, o, ktoś mi tutaj chyba będzie strzelał, do tamtego, oto słuchajcie, sezonu. Więc dostałem ową parasolkę, ale wtedy posłuchałem, pomyślałem, że to musiał być jakiś po prostu problem i ja tej parasolki sobie postanowiłem, że ja jej nie będę y, używał, ponieważ no nie zasłużyłem na nią i jej faktycznie używałem. A teraz dzięki, o, użyję osłon, spoko, a dzięki, słuchajcie, tego, tego temu, że Że słuchajcie, yy, teraz yy, no yy, już mam tą parasolkę zasłużoną i tak jak widzieliście po tym filmie zrobiłem wina, teraz już ją bez problemu będę yy, mógł na niej sobie latać, tak jak gdzieś na początku tego filmu, że sobie na niej leciałem. A czy wy macie parasolkę? Napiszcie koniecznie w komentarzu. A no więc słuchajcie, jeszcze zapomniałem wspomnieć o jednej, myślę, bardzo ważnej rzeczy, że no niestety, ale tego drugiego wina na trybie y, oddziały, niestety, no niestety mi się nie udało y, zarejestrować na kamerze, nie mam go nagranego, więc wam nie pokażę. A teraz muszę wam wyjaśnić jedną rzecz. Dlaczego, no to, to się możecie zapytać, dlaczego jak no, to był mój faktycznie pierwszy win, a czy wy macie parasolkę i czy wy zrobiliście jakiegoś wina? Pewnie tak, napiszcie koniecznie o tym w komentarzach pod tym filmem. I co? E, no i tak to właśnie, słuchajcie, u mnie z tą parasolką było. Pamiętajcie, że jak robicie raz wina, o, możemy na tamtą górę lecieć. O, dołączył do drużyny. O, to jest właśnie ten, z kim zrobiliśmy wina. Więc y,
Dzień dobry, dzień dobry.
tak, ja właśnie film nagrywam, kończę go nagrywać, więc poczekaj chwilkę. No i właśnie tak to y, oto było i y, więc słuchajcie, tak jak widzieliście w tym filmie, na trybie duo pary mam jedno zwycięstwo dzięki Zubie i słuchajcie, dosłownie przed chwilą podczas montażu tego filmu sobie zagrałem i w oddziałach, gdzie z Zubą i Dominikiem i z jakimś losowym typkiem, pozdrawiam was wszystkich. Zobaczcie, yy, zrobiliśmy drugiego wina na oddziałach, mojego pierwszego właśnie z, tutaj nie pokazuję, z tym panem i z, no nie pokazuję go niestety, ale o, zwycięstwo tutaj mogę wziąć i chyba, nie, dobra. I tak właśnie z nim wygrałem. I teraz wam pokażę jeszcze, ja wam jedną rzecz muszę wyjaśnić, o co chodzi z tym winem, ale to wam wyjaśnię dopiero za chwilę, więc jeżeli macie jakieś pytania, to na razie nie piszcie, po tym filmie dopiero napiszcie, jak coś macie. A teraz zapraszam was jeszcze na film z jednego meczu, w którym, słuchajcie, udało mi się prawie samemu, bo mój towarzysz, bo to było na parach, zginął i prawie mi się udało wygrać. Prawie, bo niestety nie wygrałem, ale no już ten typ miał mało H P i ja z nim walczyłem, więc teraz was zapraszam na ten film.
Aha, i jeszcze zapomniałem jednej ważnej rzeczy. To, że no nie wiem, jak to się stało, naprawdę jak się rozpędziłem, to uch. Kolejny win. Tym razem na trybie solo udało mi się zrobić. Nie wiem, jak to się stało, ale jest zwycięstwo na trybie solo jest jedno. Jak to się stało, nie wiem, ale to na, na szczęście nagrałem, więc zapraszam na film. A po tym filmie, już to jest ostatni film, zapraszam na zakończenie i to tyle.
Wal do niego, wal, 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 wal! Dobra, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj do samolotu.
No kurde, o, no nie! Nie umiem się przejść.
Strefa! Dobra, nice. Masz mu obity samolot.
Spa...
Ej, on jest u góry, zobacz.
Gdzie on jest? Spadł?
Ej, zobacz, on jest u góry.
Hello.
Tak.
Siema Kamil, on nagrywa odcinek jak coś.
Jest. Wow, wow, wow.
O Jezu. Wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj!
Nice. Zabuduj się, zrób sobie turtla.
Nie, bo mnie, na razie mnie nie widzą chyba. Poczekam aż o...
Ej, ma chyba po kewie, nie jestem pewny. Nie widzę tego tak dobrze.
Brak amunicji.
Ma zero ammo. <laughs>
Nie teraz. Czekaj. Co jest? Poczekaj, wygrywam. Tata mi tu wszy... Czekaj, uwaga. Mm. Czekaj, stop.
Na górze helikopter! Na górze jest helikopter!
Brak amunicji mam.
Jezus. O, wybucha! On ma mało H P, on ma mało H P ten z helikoptera. Ma trzydzieści, minus siedemdziesiąt.
No i ze zero amunicji.
Ej, rzucaj miny, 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 miny! Rzuć tam do niego, idź szybko. Rzucaj, rzucaj.
Brak, brak min. Kill off.
Ej, zdetonuj je! Kliknij i kliknij L dwa.
Jak?
Ej, skilofa go! On ma lagi! Skilofa go!
Jest! Wygrałem solo! Ło! Wygrałem to!
Nice!
Pierwszy raz na solo w życiu! Ty, to jest mój trzeci win już! Ja nie mogę! Ale to szybko jest!
A ja już mam tysiąc, ja już mam tysiąc pięćset.
Dobra, dzięki! Dobra, nie, teraz...
<laughs>
Dobra, dzięki, to co? No to to cześć!
Kończysz?
No, ja teraz sobie to jeszcze chcę zmontować szybko. Eee, no i co, jeżeli zrobicie już jeden raz wina, to potem już szybko będziecie robić, więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że się wam spodobał i co? Do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!